Cześć widzowie, witajcie w nowym odcinku z Roblox Rivals. I dzisiaj na Rivalsach będziemy sobie prankować ludzi Energy Pistols, czyli bardzo spamerską bronią. Weźmy sobie może arenkę, bo to jest dobra mapa na spamienie Energy Pistols. No i weźmy może scyzę i weźmy róg. Tak, właśnie róg weźmy, żeby szybciej się tam przedostać. Zróbmy coś takiego i spammy. Ajaj, widzowie, niestety nasz położył z snajperki, ale spokojnie, to dopiero jest początek. Spamimy sobie tutaj. Dużo bardzo. Nie, widzowie, ale farta miał gość stek. Trzy życia, <laughs> naprawdę. I tu widzowie, a ten gostek ma haki. To ja mówię serio. Nie da się tak, widzowie, walić zawsze headów. Chyba że on jest jakiś mega prosem. Widzowie, zaspamiłem go. Ten odcinek <laughs> będzie na pewno bardzo śmieszny, ponieważ ja bardzo lubię grać pistoletami energetycznymi, chociaż są totalnie no-skillowe i spamerskie. Katanę użył. Braciszek, naprawdę. Beczek z kataneczki. Już wiem, że chciał wyciągnąć katanę. I go zaspamiłem, widzowie. <laughs> Ten odcinek jest tak głupi i taki śmieszny. Bardzo fajny w sumie ten odcinek jest, bo bardzo dużo spami. Energy Pistols to jedna z moich ulubionych broni.
Znowu go zaspamiłem, widzowie. To jest <laughs> naprawdę śmieszne. No, może nie jest to mądre, bo ludzie bardzo się wkurzają, jak ktoś gra z no-skillowych broni, ale jest to śmieszne, bo nie może nic ze mną zrobić, a ja mu tak zwyczajnie spamię, widzowie. Oj, to jest bardzo śmieszne. Natomiast gdyby ktoś mi tak spamił, to może by mi nie było tak do śmiechu już. I GG, widzowie, jak będzie kolejna runda, to was po prostu zaraz powiadomię. Widzowie, może odbierzmy sobie też tutaj kod na darmowe 3 klucze, bo po prostu dostaniemy sobie tu darmowe klucze. No i powiem wam, jak będę w rundzie. Jestem już w rundzie z levelem 8, także spamming może być ciekawy. Bym wziął sobie to <laughs> i bym zrobił coś takiego. On będzie pewnie gdzieś tu na dole chodził, bo pamiętam, jak sam tak robiłem, gdy miałem mały level, że chodziłem na arenie dołem, nie górą. I go zaspamiliśmy, widzowie. Może weźmy RPG. O! Jak on mnie obił dużo. On chyba się poddaje, bo się zbytnio nie rusza. No, widzowie. Poddał się niestety. Jak będzie kolejna runda, to was klasycznie powiadomię. Gram, widzowie, z tym samym ziomkiem, co wcześniej. I muszę mu niestety <laughs> znowu, no, spamić. Ale nie jest to, widzowie, mój problem. Widzowie, niestety mnie tutaj on zaspamił.
Oj, widzowie, to może być trudna runda. Ze względu, że on gra snajpereczką, a ja muszę taką słabą bronią. Znaczy, to nie jest słaba broń, ale w porównaniu z snajpereczką, no to może być trudno, ale tutaj dostał spam. Zaspamiony. I został zaspamiony niechcąco. Uderzyłem go z Gunblade'a, ale to nie jest problem. No i chyba, widzowie, ginę. Ajajaj, no było blisko. Trochę mi się myszka przesunęła. Myślę, że gdyby nie to, no to bym go zaspamił. Musiałem sobie trochę pomóc Gunblade'em. Bo to nie jest odcinek, gdzie tylko uderzam z Energy Pistols, tylko w większości. I teraz musiałem sobie też shotgunem pomóc. No i sobie pomogłem. Yo, GG, widzowie. To był szalony, fajny odcineczek, ale ja muszę już ten odcinek kończyć, więc widzimy się w kolejnych odcinkach i pa, zostawcie suba i like.